No co, pięknie witamy. Pięknie witamy w towarzystwie naszej zdolnej, niezwykłej artystki. Na co dzień nauczycielki matematyki w Szkole Podstawowej w Czaplinku. A po pracy, tak właściwie to chciałam powiedzieć artystka, ale już w tej chwili artystka projektantka mody może, Wiolu. Bo to, co widzimy, to, co widzimy tutaj, to jest taka nowa odsłona Wiolety, bo znamy ją z, z filcu i tak naprawdę kilka wystaw, które miała w Ośrodku Kultury, dotyczyły filcu i różnych wariacji na temat filcowania. Natomiast to, co widzimy dzisiaj, to filcowi jesteś trochę wierna, bo nie odpuszczasz, ale już jest wełna, czyli jakiś nowy element i tak naprawdę, słuchajcie, no projektantka mody, no myślę, że się nie pomyliłam.
Pani Wioleta Ślączka, dzisiaj wernisaż pani wystawy. Co mieszkańcy Złocieńca będą mogli tu oglądać?
Dzisiaj pokazuję swoje hobby. To są prace, które są wykonane z wełny i z filcu, czyli generalnie, a filc to też wełna, czyli generalnie wszystko jest wełniane. I to są prace filcowane w technice na mokro i prace, gdzie wełna jest łączona z filcem. I ja się zajmuję tylko i wyłącznie, że tak powiem, sztuką użytkową, więc to są ubrania, które można nosić w rozmiarach od trzydziestu ośmiu do czterdziestu czterech. Yy, torby, kurtki, swetry, szale i bombki. Ale bombki to już jest taka po prostu moja zabawa. Ja tak ubieram choinkę.
Jak dużo włóczki zużyła Pani, żeby pokazać tą kolekcję?
Oj, wszystkiego nie wiem. Sukienka waży, sukienka z wełny waży do pół kilograma, najmniej waży dwieście pięćdziesiąt gram. To zależy, z jakiej włóczki robimy. Jeżeli to jest weł-, jedwab z alpaką, to będzie ważyć dwieście pięćdziesiąt gram. Jeżeli to jest sto procent wełny, będzie ważyć pół kilograma. Poncho będzie ważyć w granicach pół kilograma, sześćdziesiąt deko. Natomiast kurtka filcowana w okolicach pół kilograma, a kamizelka w granicach trzystu gram, czyli trzeba sobie to policzyć.
Na pewno bardzo dużo, będziemy liczyć co później. Patrzę na to poncho. Długo się robi takie poncho?
To zależy, ile mam czasu. Ja robię głównie w okresie letnim. Myślę, że dwa, trzy tygodnie mi to zajmie. Swetry to zależy. To zależy od tego, ile mam czasu, jaką mam wenę, czy mam wzór, który mi się podoba, czy mam wzór, który po prostu męczę. Wtedy robię długo. Natomiast rzeczy filcowane niestety muszą być robione szybko. Więc to są rzeczy, które są zrobione w technice bezszwowej i niestety układanie zajmuje sporo czasu. Muszę mieć zarezerwowany cały dzień, na kamizelkę pół dnia, na szal trzy do czterech godzin, tylko po to, żeby wełnę ułożyć. Spilśnianie tego to jest po prostu kolejny dzień lub dwa.
Skąd tu Pani takie hobby? Akurat włóczka.
Na szydełku nauczyła mnie robić babcia, gdy miałam lat dziewięć dziesięć, na drutach to samo, czyli zawsze umiałam i zawsze robiłam. I to była raczej konieczność. Wyglądać chciałam, pieniędzy nie zawsze było wystarczająco, więc trzeba było sobie coś zrobić. W czasach, kiedy się chodzi, kiedy była kolorowa sobota w szkole, potrafiłam zrobić coś przez cały tydzień po to, żeby w sobotę pójść do szkoły, a potem już w, o sobotę wieczorem prułam, żeby robić coś następnego. A filcuję od dziewięciu lat.
Z każdej włóczki da się zrobić coś tak dobrego?
I ja nie robię z włóczek, które są sztuczne. Ja robię z moherów, z alpaki, z wełen mieszanych z jedwabiem, ze stuprocentowej włóczki, wełny, nie włóczki, więc tu nie ma akryli, nie ma anilan i tu są wszystkie wełny, które są po prostu dobrej jakości, a tym samym one są drogie.
E, to musi pani gdzieś pozyskiwać na zewnątrz tak dobre materiały, tak?
Filcowania i pozyskiwania wełen do filcowania, no to są dwie fabryki. Jedna w Niemczech, jedna we Włoszech. Sprowadzam je. No, transport trochę kosztuje, wobec tego nie opłaca się kupować u nas. Chociaż u nas też są bardzo dobre sklepy, gdzie są sprowadzane włóczki, wełny bardzo dobrej jakości. Natomiast mohery, jest wiele grup na Facebooku, która się wymienia włóczkami i ja aktywnie uczestniczę w tych grupach, więc czasami można kupić, jeżeli kupuje się większe ilości, można to kupić trochę taniej. Nie ukrywam, to trochę kosztuje.
Na otwarciu wspomniała pani, że przeniosła obraz, tak? E, obraz na, na ubranie. Jak to się odbywało?
Ta technika nazywa się malowanie wełną. Czołową przedstawicielką dla mnie, takim guru, to jest pani z Litwy, nazywa się Renata Kraus. Natomiast ja jestem totalnym samoukiem, metodą prób i błędów. Metodą malowania są też zrobione dwie torby. I rok temu we wrześniu to była wystawa poduszek, gdzie zaprezentowałam głównie koty. I to była też robiona właśnie tą techniką malowania wełny. Ja w domu mam właśnie poduszki robione tą techniką, tym, że ja robiłam pejzaże.
To jest tak, że koleżanki przychodzą do pani i mówią: Wioleta, zrób mi sweterek, zrób mi torebkę.
Raczej nie przychodzą, bo ja uważam, że rzeczy wełniane robione na drutach to są rzeczy dla osób nielicznych, którym się to podoba. W większości to chyba się jednak nie podoba.
Tutaj jest bardzo kolorowo. E, jeśli ktoś by chciał przymierzyć jeden z takich okazów, który tutaj pani wywiesiła, jest taka możliwość?
Nie, nie widzę żadnych przeszkód. Pozwalam przymierzać, pozwalam dotykać.
Jolanta Smulska, dyrektor Złocienieckiego Ośrodka Kultury. Dzisiaj nietypowo, dużo włóczki tutaj. Co na dzisiejszej wystawie możemy zobaczyć?
Dzisiaj otwieramy wystawę pani Wiolety Ślączki, naszej złocienieckiej artystki, specjalistki od filcu tak naprawdę do tej pory.
Ale od pewnego czasu polubiła Wiola włóczkę, więc na razie nie, nie odchodzi od filcu, łączy na razie te elementy. I dzisiaj efekt tej nowej pracy, nowego rozdania tak naprawdę. Przed chwilą powiedziałam, że jest to projektantka mody, bo tak naprawdę jest taka kolekcja tutaj odzieży i różnych użytkowych rzeczy, że można sobie i obejrzeć, i dotknąć, i nawet zakupić.
Czyli w planach jest jakiś pokaz mody takiej odzieży?
Być może tak, na razie jest tylko wystawa samych prac, ale jak się okaże, że prace będą się cieszyły zainteresowaniem, to kto wie, to jest nawet dobry pomysł.
Artyści ze Złocieńca chętnie tu przychodzą i wystawiają swoje prace?
Tak, raczej tak, nie mamy problemów, raczej są terminy mocno napięte, więc cały czas mamy jakieś wystawy poprzedzone wernisażami. Dwa, trzy tygodnie wiszą prace różne, bo są to różne, różne dziedziny, od grafiki właśnie na przykład po filc i włóczkę, ale i malarstwo i, i rzeźba, także w naszej galerii na ścianie jest ciągłość wystaw różnych i głównie są to artyści lokalni, nie tylko złocienieccy, ale z najbliższych okolic.
Co w ostatnim czasie widzieliśmy tutaj w galerii na ścianie?
Była grafika artystki z Kalisza, były prace naszego już nieżyjącego niestety artysty, który się rozstał z nami w tym roku. I taki, takie spotkanie, takie memory Jurka Łapucia. Przy okazji wspominaliśmy artystę, przy okazji dowiedzieliśmy się, ile cudownych rzeczy tworzył i pomagał innym ludziom. Także na bieżąco cały czas jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy w naszej galerii. Zapraszamy często.